Pobiec w najwyżej położonym biegu na świecie i stanąć na podium. Taki prezent zrobiła sobie na nadchodzące 18. urodziny Maja Adamczyk. Dziewczyna przebiegła trasę półmaratonu 21 km i zajęła trzecie miejsce w kategorii kobiet. Maja była najmłodszą uczestniczką Everest Marathon w historii. Magdalena Hykawy.
Trudno nie krzyczeć z radości, gdy mając 17 lat właśnie przebiegło się trzeci najtrudniejszy bieg na świecie – Everest Marathon.
To było jedno z najtrudniejszych rzeczy, które kiedykolwiek robiłam w życiu i bardzo się cieszyłam, że ukończyłam to.
W tej wyprawie wszystko było trudne.
Byłam wdzięczna w ogóle światu, że wylądowaliśmy.
Od lądowania w Lukli, lotnisku położonym wśród gór, z najkrótszym pasem startowym. Po sam bieg, który zaczyna się na wysokości 5300 metrów nad poziomem morza.
Ciężej było złapać oddech.
Maja w czasie półrocznych przygotowań spała w specjalnej komorze, imitującej warunki z małą zawartością tlenu w powietrzu. Trenowała pod okiem sztabu specjalistów.
Mieszkamy tutaj w naszych pięknych Beskidach i mimo że one nie są wysokie, to ich zbocza są bardzo strome i można robić bardzo fajne takie imitacje biegowe.
17-latka w Himalaje pojechała z tatą. To on zaszczepił dzieciom miłość do gór.
Jak się bawisz?
Młodszy syn miał 6 lat, gdy zimą zdobył Everest Base Camp jako najmłodszy człowiek na świecie. Teraz to Maja zapisała się w historii biegu jako jego najmłodsza uczestniczka.
To, co zrobiła Maja, pokazała mi tylko i wyłącznie to, że jaka siła jest w młodym pokoleniu, to, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Trasa półmaratonu była wymagająca.
Podłoże było tragiczne ze względu na kamienie, łatwo było się poślizgnąć i po prostu spaść tej wysokości.
Sprawę utrudniało to, że tata Mai swoje wyzwanie, 70-kilometrowy ultramaraton, zaczynał w innym miejscu.
Kiedy dowiedziałem się, że Maja ukończyła już maraton i po 3 godzinach i 40 tam chyba bodajże 7 minutach jest na mecie, kamień z serca.
Bieg pod Everestem był prezentem na 18. urodziny, ale ten gigantyczny wysiłek Maja zadedykowała koledze.
Który podobnie jak ja uległ nieszczęśliwemu wypadkowi, został potrącony przez samochód. Miałam ogromne szczęście i mogłam wrócić do treningów, wszystko było w porządku. Niestety on nie miał tyle szczęścia.
Najbliższy rok dziewczyna zamierza poświęcić na przygotowania do matury, ale to nie oznacza końca wyzwań.
Gdzie teraz? Gdzieś tam po głowie chodzi bieg des Sables, 250 km przez Saharę.
Trening przewiduje bieganie w saunie. Magdalena Hykawy, Wydarzenia.